W poprzednim odcinku Ukrytej Pajdy sześćdziesięciopięcioletnia Barbara została okradziona, licząc na romans z dużo młodszym mężczyzną. Niestety Barbara zorientowała się za późno, gdy złodziej wybiegł już z mieszkania. Barbara nadal nie może otrząsnąć się po tym, co się właśnie wydarzyło. Drapę się z tych nerwów po tej głowie. No nie wiem, co robić. Nie wiem, co robić.
Barbara, uspokój się, portfel się znajdzie.
Muszę zadzwonić do syna.
Barbara, co ty oszalałaś? Zapomniałaś? Przecież nasz syn lubi Tuska.
No w sumie racja. Cholera, no.
Ty pamiętasz, co on wygadywał na nasz PiS? No.
No może się jeszcze poprawi.
Sylwestra na jedynce z Zenkiem też nie chciał oglądać.
A może jeszcze się poprawi. Teraz będą wybory. Nie wiadomo. Co? To dzwonię.
No mam nadzieję, że w końcu zmądrzeje.
Ha, halo Andrzej? Andrzej, Boże, słuchaj, stała się taka rzecz. No przyszedł fa...
Przyjeżdżajcie z wnukami! Przyjeżdżajcie do nas!
Przyszedł facet, rozumiesz? Że taki młody chłopak i że ulotki, że on...
Koniecznie przyjeżdżajcie do nas! Z wnukami przyjeżdżajcie!
Zamknij się na chwilę, nic nie słyszę, ty się drzesz, on się drze, ja się drę, nic nie słyszę przez telefon, no.
Co? Co? Odezwać się nie można.
A, bo ojciec drze mi tu mordę, nic nie słyszę w ogóle, co do mnie mówi.
Ile on ma tam na rękę teraz w tej Warszawie? Zapytaj.
Słuchaj, normalnie przyszedł.
Po ile godzin pracuje? Przyjeżdżajcie do nas!
Słuchaj, ja później patrzę, portfela nie mam. No normalnie, no jak Boga kocham. Dobra, Andrzej, słuchaj, ja kończę. Jak coś się wyjaśni, coś się dowiem, to zadzwonię.
Jak pogoda w Warszawie? Pytam, jak pogoda?
Y, tak, bo ty tylko T V N oglądasz. Y, włącz sobie Republikę. Y, a ty widziałeś, co zrobili z Orlenem? Boże, to, no co ty taki jesteś? No, przecież ty się musisz w ogóle wszystkiego dowiedzieć. Ty się musisz od nowa historii nauczyć. Jarosław to jest najwspanialszy, żebyś mi się tu kurwa więcej nie pokazywał z takimi poglądami. O, rozłączył się. Y, z, napisałeś już testament? Nie, tam musimy zmienić, bo, bo to nic z tego nie będzie. Zupełnie nie rozumiem mojego syna. Odkąd wyjechał do tej całej Warszawy, to wydaje mu się, że jest wielkim Europejczykiem. A tak naprawdę w dupie był i gówno widział. Powiem ci, Barbara, że tak jak patrzę w tym fartuszku wyglądasz całkiem, powiem ci, ponętnie. Słuchaj, ty zostań w domu, a ja wyjdę z Helenką, się przejdę i z nią porozmawiam. Może ona skojarzy tego chłopaka i uda mi się odzyskać portfel.
A no faktycznie. Dobra, to ja se pójdę do piwnicy, coś tam se porobię. I tak od czterdziestu lat ta moja żona drze mordę, a ja niestety muszę tego słuchać. No ale cóż, człowiek był młody, głupi, ożenił się, a ona po prostu była cwana.
No i mówię ci, Janinka, i on mnie wtedy ten portfel normalnie... O cholera, to chyba on! Ty pieronie jeden! O cholera!
Janinka, zaczekaj, ja go ścignę. Niech mnie pani nie bije. Gdzie jest mój portfel, pytam się. Proszę przestać, ja mam pani portfel. Pan idzie z tym psem, pan idzie, idzie. Ja tu mam sprawę, to... Proszę. Dawaj portfel. Aż mi okulary zaparowały. Tylko niech pani nie kopie. Dawaj. Jest moje wizytówki do fryzjera. Ty, dziadu jeden. Za naukę byś się wzięła, nie? O ty, o ty. Przepraszam. No. Janinka, ja już idę. No. Ostatni raz, kurwa, cię widzę. Wypieprzaj teraz. No zobacz, to był on. Uff. Ja naprawdę nie wiem, skąd ta baba ma tyle siły. Przecież ona zapierdalała jak Usain Bolt. Dobrze, że to się tak skończyło. Dorwałam gnoja. Niestety nie wiedział, że w P R L u byłam tajnym agentem. Nie takich cwaniaczków przerabiałam. A portfel w końcu odzyskałam. No, teraz wreszcie mogę iść do fryzjera i zrobić sobie trwałą.